Gdzieś wyczytałem taką informację, że Szczecin miał być docelowo takim trzecim co do wielkości miastem w ówczesnej Rzeszy, tak zwanym miastem milionowym.
Taką ciekawostką jest projekt dworca osobowego pod Szczecinem, podziemnego i też projekt linii kolejowej podziemnej. Sam dworzec można umiejscowić między ulicami Piastów, Narutowicza, Potulicka, Dąbrowskiego. W tym kwadracie pod ziemią miał być podziemny dworzec osobowy. Ten dworzec, który przetrwał do dzisiaj, jest dworcem tylko tymczasowym. Na pewno temat dworca podziemnego był bardzo poważnie brany pod uwagę, skoro nanosili go na mapy Szczecina,
Ciężko powiedzieć, czy ten dworzec w ogóle zaczął być budowany. Nie ma żadnych informacji na ten temat. Obecnie nad tym terenem jest osiedle mieszkaniowe, więc już raczej się nie dowiemy.
pod którym też są podziemia.
Tak, są.
Ten dworzec był oznaczony jako osobowy dworzec podziemny. W projekcie, w budowie, takie było oznaczenie. A czy cokolwiek w ogóle zrobiono w tym kierunku, nie wiadomo.
Może po obejrzeniu filmu znajdzie się ktoś, kto ma jakieś informacje na ten temat.
Jeżeli ktoś ma wątpliwości, to tutaj mamy dowód. Kolej pod ziemią istniała. Ten tunel ma około 160 lat. Dopiero w 1941 roku bodajże został przerobiony na schron, podzielony na dwa piętra i dołożona ta betonowa czapa. Tunel służył do wycofywania pociągów, które wjeżdżały tutaj przez Odrę.
Prostopadle do ułożenia peronów. Musiały wjechać najpierw pod ulicę Potulicką. Ten tunel wbija się pod ulicę Potulicką. Co ciekawe, w miejscu, gdzie planowano dworzec, docelowy dworzec osobowy, wbijał się pod ulicę Potulicką, pociąg wjeżdżał do tego tunelu, po czym wyprowadzano go na bok na perony.
No wiadomo, że jeżeli tory idą przez miasto, powoduje to utrudnienia w ruchu. Niemcy zakładali, że ten ruch pewnie będzie większy w przyszłości, więc od razu zaczęli budować poprawnie.
Ten most, co tam już widać, Adrian, tam jest fajna panorama. Most tak blisko, wiesz, jakiejś drogi, a nikt o tym nie wie, jak podejdzie dopiero bliżej, widzi fragmenty mostu starego. Pod tym wiaduktem widać jeden tor obecnie ślepy, gdzie według nas ta kolej miała się zaczynać.
Wjazd do podziemnej kolei jest w okolicach ulicy Szczanieckiej, Wilczej.
Go już prawie nie widać przez roślinność. On zagłębia się w ziemię, schodzi w dół. W tej chwili on jest jako ślepy tor, ale według niemieckich planów tu w tym miejscu miała się zaczynać wjazd do tunelu podziemnej kolei. Niemcy, budując linię podziemną, chcieli oddzielić linię osobową od linii towarowej. I linia podziemna miała się pokrywać z obecną linią kolejową naziemną. Nie wiemy dokładnie, w którym momencie miała się wynurzać ta linia z podziemi, ale ona miała prawie do dworca głównego miała iść pod ziemią. Prawdopodobnie gdzieś za Turzynem, za stacją Turzyn, miała się wynurzać z podziemi. Do dworca podziemnego miały być dwa wjazdy. Jeden miał być w okolicach Turzyna obecnego też, a drugi w okolicach dawnego fortu Prusy. Można to określić, nie wiem, ulicą Kusocińskiego, Piastów. Czy tutaj miał się zaczynać wjazd pod dworzec, planowany dworzec osobowy? Nie wiadomo. W tym miejscu na mapie pociąg miał się wbijać pod ziemię już. My znajdujemy się teraz u podnóża dawnego fortu Prusy. Zajrzymy sobie do środka.
Jest to obiekt bardzo stary, ceglany. Być może w tym miejscu właśnie miała się kolej wbijać pod ziemię. A metro, no to jest następny temat. Było wizją pierwszego prezydenta Szczecina, pana Zaręby. Metro miało się zaczynać od podnóży dworca, biegnąć ulicą Niepodległości, dalej Wyzwolenia i gdzieś na Niebuszewie miało się dopiero wynurzać spod ziemi. Tu też stawia dużo osób pytanie, czy może pierwszy prezydent Szczecina miał taką wiedzę, że chciał po prostu wykorzystać istniejące już podziemia do budowy tego metra. Ale tego się nie dowiedzieliśmy, czy są takie tunele, czy nie są. I metra do dzisiaj nie mamy. I nie będziemy mieć długo.
Chyba że pół metra.